Witamy serdecznie. Kiedy dzisiaj rano postowałem w Warszawie, że akurat tutaj jestem, nigdy bym nie przypuszczał, że dzisiaj spotkam mojego wiedeńskiego przyjaciela, który tak naprawdę ze mną już nieraz chciał się spotkać w Wiedniu i nigdy nie było okazji do tego, znaczy no były te okazje, ale nie było na tyle czasu, a teraz dzisiaj tutaj właśnie w Warszawie nam się udało spotkać. Cześć Wojtku, witam cię serdecznie.
Witam cię, Marku.
Ty wiesz, dlaczego ja tutaj jestem, sprowadziła mnie temat zdrowie do Warszawy, ale jak wygląda u ciebie? Co ciebie sprowadza do Warszawy?
Do Warszawy mnie sprowadziła też potrzeba właśnie pomocy ludziom. Jadę tam, gdzie ludzie potrzebują, żebym z nimi porozmawiał, z nimi się spotkał i tak mnie przyniosło tutaj właśnie do Warszawy.
Ja myślę, że o tym w ogóle musimy raz porozmawiać. W tej chwili w moim archiwum w Wiedniu już jest stosunkowo dużo materiału, co chodzi o balkon, ale ciebie na moim balkonie jeszcze nie było, tak więc tu w Warszawie deklaruję już zaproszenie. Widzimy się następnym razem na moim balkonie, pogadamy o życiu, o ludziach, o ambicjach i o możliwościach dzisiejszych czasów.
Miło mi, dziękuję za zaproszenie. Na pewno się pojawię na balkonie, poruszymy tematy, wiele różnych tematów, które będą miały istotny wpływ na zmianę czyjegoś życia.
I bardzo dobrze. Wojtku, przejdźmy do Warszawy. Jesteś pierwszy, drugi raz w Warszawie. Co zmieniło się w Warszawie z tego, co widziałeś wczoraj i dzisiaj?
Co się zmieniło? Za każdym razem, jak tu jestem, bo już jestem kilkakrotnie, coraz częściej i zmienia się bardzo wiele, bardzo dużo zauważam to ja, bo średnio raz, dwa razy do roku jestem. Teraz akurat coraz częściej, ale postęp, duży rozwój, w ogóle zmiany we wszystkich.
Powiem Ci, że wtedy w 1980 roku, czyli no jakby nie było to już 43 lata, jak opuszczałem, to tutaj był tylko jeden wieżowiec o nazwie Pałac Kultury i Nauki, a teraz na pewno byłeś w Złote Tarasy, widziałeś, ile tam tych wieżowców wyrosło, tak więc właściwie już Warszawa bardziej wygląda jak Nowy Jork albo Bóg wie jakie miasto, ale na pewno nie jak Wiedeń, bo w Wiedniu to tak trochę chyba skromnie, co?
Dokładnie, dokładnie. Dla Wiedniu troszeczkę teraz skromnie jest. No, Warszawa się rozwija, piękne miasto, przyciąga, chętnie tu przyjeżdżam ostatnio właśnie do niego i jeżdżę w sumie tam, gdzie jest potrzeba.
I o tym będziemy rozmawiać, drodzy widzowie Marek TV i nie tylko. Wrócimy z Wojtkiem do Wiednia, czyli ja za około 10 dni, Wojciech być może trochę szybciej, ale nie omieszkam go zaprosić na balkon i z nim porozmawiać o tym, co może człowieka inspirować i dać gwarancję lepszego bytu, ale o tym pogadamy na balkonie.
No, dokładnie. Jak widzicie, wszystkie drogi prowadzą z Wiednia do Warszawy tylko.
Do Warszawy i z Warszawy pozdrawiamy Was serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia w Wiedniu.
Pozdrawiamy. Do usłyszenia.